PolishFans TV. Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. Komplet publiczności, czyli blisko 3000 widzów oglądało na żywo spotkanie Chojniczanki Chojnice z Wisłą Kraków, w tym około 160 fanatyków z Krakowa w sektorze gości. Przytaczamy relację Chojniczanki, która pojawiła się na profilu Fanatycy z Grodu Tura. Mecz z Wisłą Kraków już od jakiegoś czasu zapowiadał się jako hit sezonu. W mieście czuć było atmosferę, która przypominała tą, gdy nasz ukochany klub tułał się po niższych ligach i nadchodził jedyny mecz w sezonie, w którym wiadomo było, że przyjadą kibice gości. Na szczęście w pierwszej lidze realia są zgoła odmienne i kolejny raz zapowiadało się kibolskie święto przy Mickiewicza 12. Gdy klub co rusz podkręcał atmosferę, informując o ilości sprzedanych biletów, my nakręcaliśmy akcję pod tytułem Wszyscy na przemarsz. Zbiórka zaplanowana była na półtorej godziny przed meczem, gdzie oprócz konkretnej liczby fanatyków z Grodu Tura pojawiła się również spora liczba smutnych panów chcących uczestniczyć w tak wielkim wydarzeniu. Chwilę po godzinie 19 z flagą na czele i śpiewem na ustach ruszyliśmy w kierunku centrum. Tam krótki postój, odpalamy racę, ognie wrocławskie i udajemy się pod stadion. Doping podczas meczu stał na bardzo wysokim poziomie, nie zabrakło również obustronnej wymiany uprzejmości. W 20 minucie nasi ultrasi zaprezentowali oprawę, na którą składał się transparent nad sektorem, gdy noc nadchodzi i ciemno już, nad miastem czuwa anioł stróż. Transparent Semper Fidelis z panoramą miasta, który wylądował na płocie, oraz sektorówka, tur, który w rękach trzymał racę. Do prezentacji odpalona została spora ilość pirotechniki, co wieczorową porą dało zajebisty efekt. O liczbach ciężko jest tutaj pisać. Na stadionie był komplet, sektor C pękał w szwach, ale śmiało można powiedzieć, że Chojniczankę przez 90 minut dopingowało 350-400 gardeł. Piłkarze wygrywają 1-0, a po meczu dziękują nam za doping. Kibice gości zjawili się w około 160 osób, z naszej perspektywy słyszalni tylko między naszymi przerwami. Z nami tego dnia na sektorze bracia z Lechii Gdańsk, KP Starogard Gdański. Dziękujemy za wsparcie. Obecne były wszystkie FC w dobrych liczbach oraz gościnnie 4 osoby z węgierskiego Ferencvaros. Nie zwalniamy tempa i od poniedziałku zaczynamy zapisy na wyjazd do Gdyni, który już za 3 tygodnie. Więcej informacji wkrótce. Cała Chojna zawsze razem. Zobaczcie film autorstwa kanału FZGT TV.
Więcej zobaczycie na kanale FZGT TV. Jak oceniacie oprawę i doping gospodarzy? Zapraszamy do komentowania. Dajcie znać w komentarzu, z jakiego meczu obejrzelibyście podobną relację. Trzymajcie się i do następnego.
Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.